Bogumiła Zbirożanka Malec, niepokorna, bezkompromisowa, pełna ironii i wiary w sens uprawiania sztuki nowoczesnej. Częstochowianka Bogumiła Malec znana była w Krakowie jako Bogna Zbirożanka. Na jednym ze zdjęć widać Bogumiłę Zbirożankę, gdy siedzi obok Tadeusza Kantora w otoczeniu kolegów z Akademii Sztuk Pięknych przed pomnikiem Jagiełły w Krakowie. Politycznie była związana z ruchem przedwojennej K P P i nie zmieniła później swoich poglądów. Ciągle wierzyła w sens społecznego zaangażowania artysty. Gdy zaczęła zyskiwać aprobatę autorytetów Akademii, opuściła Kraków, aby uniknąć konsekwencji za udział w demonstracji w obronie robotników zakładu Semperit. Studia ukończyła na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie w pracowni profesora Leonarda Pękalskiego. W Częstochowie należała do nielicznego grona zwolenników nowoczesności, oprócz Władysława Wagnera i Stefana Strzyżewskiego. Bez wątpienia artystka przekraczała granice sztuki ładnych kształtów i ciepłych barw, czym nie przysporzyła sobie łatwej popularności. Jej malarstwo bywa określane sztuką bezprzedmiotową, będącą zaprzeczeniem realizmu na rzecz abstrakcji i surrealizmu. W jej obrazach, kolażach i gobelinach odnajdziemy nadrealne kształty przedmiotów, ryb, ptaków, ludzi i demonów, ale nie można twierdzić, że trzymała się jednego nurtu awangardy. Co naturalne, nasuwa się pytanie, czy te wątki zainteresowań dają się jakoś uporządkować. Otóż w oparciu o przegląd dostępnych dzieł, a także reprodukcji, można wskazać kilka kręgów zainteresowań artystki jedynie w przybliżonej chronologii. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku na Okręgowej Wystawie Plastyków pokazała tkaniny, martwą naturę i obrazy abstrakcyjne. Projektując gobeliny w połowie lat sześćdziesiątych, korzystała z techniki kolażu i elementów surrealizmu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku wyjechała na plener Jurajska Jesień. Wtedy powstały pejzaże jurajskie, wyraźnie zawierające elementy realistyczne. Zagadkowe wydają się być prace, o których Tadeusz Kantor napisał, że utrzymane są w stylu surrealizmu psychodelicznego. Na ostatniej wystawie indywidualnej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku pokazała obrazy pełne mrocznych motywów eschatologicznych. Wśród barw zaczęły przeważać zielenie i ugry.
Bogumiła Zbirożanka Malec próbowała uchwycić na płótnie żywioły form biologicznych i jednocześnie posiłkowała się elementami spektaklu teatralnego. Za oryginalne należy uznać kinoformy, czyli autorskie pokazy obrazów łączone z poezją. Małe formy obrazów wyświetlała za pomocą epidiaskopu, co łączyła z krótkimi formami swoich wierszy, które zapisywała w brulionach.
Ja się z nią chyba trzy, może cztery razy spotkałem. I co było najfajniejsze w tej zabawie, ja nie byłem fanem, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, jej, jej malarstwa.
Mhm.
Natomiast jako całość, to co ona pisała i to co ona malowała czy rysowała, to tworzyło taką, taką bardzo konkretną całość i, i miało dużą siłę oddziaływania. Słowo, ja takie odnosiłem wrażenie, że słowo, które dopisuje do swoich wizji plastycznych, robi jakby trzeci wymiar tego wszystkiego. I to było, to było super.
Jak to wyglądało to mieszkanie, pracownia, obrazy?
Bałagan artystyczny. Bałagan artystyczny, także no, no tak, to, tak jak, jak jest u ludzi, którzy nie mają oddzielnej pracowni, bo ona tam żyła przecież w tym wszystkim i musiała, musiała to pogodzić. Ja malowałem w łazience. No. I to w no, nocami przeważnie, bo miałem trójkę rodzeń, jeszcze trójkę rodzeństwa i rodzice byli, no i nie było gdzie. Nie było tak jak dzisiaj, że tam gdzieś.
A pokazałeś jej swój obraz do obejrzenia?
To, to znaczy, <clears throat> tak. Yy, za drugim razem chyba, jak żeśmy się spotkali, bo ona sama poprosiła, żeby przynieść coś, żeby jej coś pokazać. Yy, I wtedy przyniosłem chyba dwa obrazki, takie abstrakcje, które robiłem. Ja robiłem takie abstrakcje <clears throat> yy, nieprzypadkowe, tylko yy, abstrakcje, które były impresją na jakiś temat. Na temat odejścia, na temat czasu, na temat strachu i tak dalej. Mam je, mam zresztą kilka do dzisiaj, gdzieś tam po piwnicy się walają. I, mm, i ona sobie to W każdym razie nie kpiła z tego. To było dla mnie bardzo ważne. Natomiast yy, chwaliła mnie za to, że ja równolegle yy, malując, że rysuję, że sobie ustawiam martwe natury, że, że ćwiczę po prostu rękę. Bo dla mnie to było ważne, yy, wypowiadanie się przez kolor, przez formę, ale z drugiej strony doskonalenie się także w jakimś warsztacie, no bardzo symbolicznym wtedy. Zresztą nie bez powodu, yy, będąc na trzecim i na czwartym roku ekonomicznej, zdawałem jeszcze na S P. No, tak trochę, bez większego przekonania, ale tak się, tak się to potoczyło.
A widziałeś, pamiętasz jakąś jej wystawę, co się mówiło wtedy o niej, środ-, środowisk
Yy, to znaczy tak, ja jej, yy, może nie, nie było to wtedy yy, z wystawami tak jak w tej chwili, że, że są wernisaże, że to, że tamto. Wystawy raczej otwierało się po cichu w gronie takich zaprzyjaźnionych i wtajemniczonych ludzi, yy, którzy tam wystawiali wtedy. Yy, Takie powszechnie dostępne yy, dla szerszej publiczności wystawy były prezentowane w muzeum w pawilonie w Parku Staszica. Tam były także wystawy fotograficzne, ogólnopolskie, które w Częstochowie były robione. Tam się zresztą pierwszy raz zetknąłem z pracami Pawła Pierścińskiego, który się chwalił tym, że w Częstochowie pierwszy raz, to była jego pierwsza ogólnopolska wystawa, ale to tak na marginesie. No i tak jak yy, mówiłem już wcześniej, mnie to jej malarstwo yy, to biologiczne takie.
bioformy?
Tak, ja to tak sobie nazwałem. Yy, ono mnie tak za bardzo nie pociągało. Późniejsze yy, były ciekawsze chyba i te wcześniejsze, ale akurat myśmy się spotkali w tym czasie, kiedy ona tak malowała.
Który to mógł być rok?
To był rok pięćdziesiąt siedem osiem.
Mhm.
osiem, bo y, pod koniec ósmego ja już wpadłem w środowisko studenckie i tam już utopiłem się z butami. Po omacku y, starałem się dowiadywać o różnych rzeczach. Y, pism artystycznych przecież nie było. To, to gdzieś ktoś powiedział, starsi Edward Strzyżewski, z którym miałem kontakt, on y, też y, właśnie na te ślady krakowskie mnie naprowadzał. No a przede wszystkim Tadeusz Gierymski, któremu bardzo dużo zawdzięczam. No i pan Zbigniew Żmigrodzki, który, jeśli dobrze pamiętam, to on mnie zachęcił do tego, żebym się spotkał z panią Malec. I nie wiem nawet, czy nie zadzwonił tam do niej, czy, ponieważ oni mieszkali niedaleko, ona na Kilińskiego, on na yy, Dąbrowskiego, więc to było, yy, myślę, yy, w ten sposób się stało. No i ja, ja wtedy bezpośrednio może nie skorzystałem za wiele, ale jak potem sobie robiłem taki rachunek sumienia, to jednak przede wszystkim atmosfera, atmosfera domu. Zobaczyłem, że to nie musi być wszystko poukładane ładnie, grzecznie i tak dalej, bo tu gdzieś e, jakieś e, tam farby były, bo, bo były szkice, bo to, bo tamto. Herbatę, e, którą mnie poczęstowała, piliśmy tak oglądając e, sobie. E, czytała w międzyczasie, bo chciała, chciała dużo przekazać. Czytała w międzyczasie te rzeczy, które były gotowe, czytała jakieś szkice. To wszystko, wszystko było dla mnie zupełnie nowe. Ona, ona się otarła o ten świat wysokiej sztuki. A ja byłem chłopak no, z domu mieszczańskiego, który zdawałem tylko na architekturę w Krakowie i, i na tym się właściwie skończyło, bo, bo potem nie miałem już y, y, kontaktu ze środowiskiem krakowskim takiego. Natomiast poza, później w czasach, w czasach teatrów studenckich, ale chciałem się, chciałem się dużo dowiedzieć po prostu. A ona była osobą, która y, nie, ona mnie nie uczyła, nie pokazywała mi, jak to się robi, tylko, yy, tylko chciała, yy, chciała się dowiedzieć, co ja myślę o tych jej rzeczach. No, ja tak oględnie się wypowiadałem, chociaż jak yy, wcześniej wspomniałem, ten rodzaj malarstwa mnie nie porywał wtedy. Co inne miałem w głowie, ale ponieważ był to kontakt z, bezpośredni z twórcą, pierwszy, to był mój pierwszy kontakt z malarzem Z twórcą plastycznym, powiedzmy, który, którego miałem na wyciągnięcie ręki i z którym mogłem rozmawiać i którego widziałem pracownię. To, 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 to właśnie te, te czary mary, które ja potem przenosiłem do łazienki w nocy i malowałem. Po pierwszym naszym spotkaniu, kiedy ja poszedłem tak z nią porozmawiać i ona mnie bardzo sympatycznie przyjęła, umówiliśmy się na drugie, w czasie którego ja przyniosłem swoje rzeczy. Taki, taki obrazeczek na tekturce, malowany w pięćdziesiątym siódmym roku, taka, tak trochę pod Jaremę robiony. I, i przyniosłem jej pierwsze opowiadanie. I wtedy ona zwróciła uwagę właśnie na to takie krótkie formy, dwie stroniczki chyba. Wtedy ona zwróciła uwagę na to, że ja mam dwadzieścia jeden czy dwa lata, a, a piszę o takich rzeczach poważnych i no i, ale to tak, tak jest na ogół, że jak jesteśmy młodzi, to, to bardzo najważniejsze problemy świata nas szczególnie obchodzą, obchodziły przynajmniej moje pokolenie, a potem już trochę inaczej patrzymy na to. Co, co u niej, co mi się podobało, że ona no, bardzo dyplomatycznie wypowiadała się o tych moich pracach plastycznych, nie potępiała ich w czambuł, chociaż no, ja nie przepadam dzisiaj za nimi. Była taką osobą, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, energetyczną. Ona była, miała taką siłę wewnętrzną, którą przekonywała do tego, co robiła. To było, to było dla mnie duże zaskoczenie, bo ponieważ ja byłem zawsze taki z dystansem do tego, co robiłem. Wciąż wydawało mi się, że można lepiej, że to, że tamto. No, ja wtedy raczkowałem. A, a ona natomiast tak, tak zrobiła, tak ma być i ona już tego nie zmieni, bo uważa, że ona na przykład chodzi o teksty te poetyckie, które dopisywała do swoich prac plastycznych, że mówiła, wie pan, ja to już dwa czy trzy razy poprawiałam i uważam, że już teraz jest dobre. I y, Naj, dla mnie tak, takim bardzo, dla mnie odkryciem jakimś wtedy było to, że połączenie dzieła plastycznego z literackim może nieść, dzisiaj to traktował jako taką siłę potrójną nawet. Nie podwójną, jako jedna siła jest literatury, słowa, a druga elementu plastycznego, tylko że razem, przynajmniej w jej przypadku, bo nie mówię, że w każdym, ale w jej przypadku to były takie petardy. Jak się yy, ona... Myśmy sobie nawet, tak pamiętam, przy drugim, może przy, chyba przy trzecim spotkaniu, to yy, nawet yy, zrobili taką, taką zabawę, trochę artystyczną. Dzisiaj to oczywiście można inaczej nazwać, że ona mnie poprosiła, żebym ja czytał te jej rzeczy, a ona <laughs> robiła taki fotoplastikon. Przesuwała, wzięła kilka tych obrazów swoich, to, to były takie nieduże, i przesuwała i tak, i tak żeśmy się bawili w ten sposób. Było to, było to naprawdę doświadczenie dla mnie takie zupełnie nowe i no i myślę, że to mi się potem może, bo to zostało w podświadomości i to mi się potem przydawało i, i także wtedy, kiedy jakieś scenografie robiłem w tych teatralnych sprawach, czy, czy później już, kiedy i kiedy z malarstwa zrezygnowałem, trochę zacząłem fotografią bardziej się interesować, no i, i, i książką.
Z jakich lat pan, pan pamięta Bogumiłę Malec?
Z wystawy z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, interesując się górami, często byłem w Krynicy i widziałem Nikifora, który malował różne takie obrazki. I będąc na tej wystawie, skojarzyła mi się pani Malcowa z tymi obrazkami Krynickiego, Nikifora. I, i ona też miała takie zabarwienia i kolorystykę taką, jakby to powiedzieć, wypłowiałą technikę bez, bez, która, no powiedzmy, nie przyciągała mnie, interesując się, ale dużo w tym widziałem takich ciemnych spraw typu z jaskini, z jakichś przestrzeni takich fantastycznych. No jako młody człowiek przeleciałem wystawę w jedną stronę, w drugą stronę i tyle miałem kontaktu. Prawdopodobnie ona się gdzieś tam kręciła, ale nie kojarzyłem jej jako osoby, tylko jako wystawę, którą zwiedziłem, jak wiele wystaw, które w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych były organizowane w Częstochowie.
Mhm. A kojarzy pan, mówiło się coś więcej o, o jej wystawie, o jej osobowości, coś?
Wiem, wiem o tym, że na tą wystawę skierował mnie kolega, który interesował się sztuką, czy malarstwem, czy, czy w jakiś sposób był to Andrzej Wosiński, który powiedział, no wiesz, tutaj my chodzimy po jaskiniach, wspinamy się, ale idź tam na tą wystawę, to zobaczysz inne spojrzenie na to, co nie widać, to, co widać i tak dalej. I tak w ten sposób no, zainteresował mnie tym, jako jednym z wielu epizodów związanych z Częstochową.
A pamięta pan wrażenia? Z, z...
Wrażenia były dla mnie takie w zasadzie obojętne, bez żadnego zabarwienia typu, że, że to muszę zapamiętać, że to jest ważne, że to jest Matejko, czy coś takiego, czy coś malarz w stylu Kossak, o którym się wtedy wiele mówiło, czy, czy yy, yy, wiedziałem, że jest to malarstwo takie częstochowskie. Ta pani była związana z Częstochową, bo taka, taki był podtytuł wystawy, najprawdopodobniej z tego co pamiętam. I, i tylko tyle. Nic więcej nie mogę powiedzieć na temat jakichś bezpośrednich kontaktów z tą panią, bo nie miałem, ale wystawę zapamiętałem jako jedną z wielu zdarzeń yy, zwiedzania czy oglądania wystaw.
Tak Zbirożankę we wspomnieniach spisanych przez Władysława Ratusińskiego zapamiętał Aleksander Jaśkiewicz.
Miała siłę oryginalnego patrzenia na sposób malowania. Zdecydowanie się wyróżniała spośród innych. Nie obawiała się, nie kierowała się tym, że trzeba coś malować tak, by się podobało. Swoją wizję realizowała z przekonaniem. Była inna. Szeroko pojmowała to, co robiła i czym sztuka powinna być w jej przekonaniu. Tylko takie postępowanie wnosiło coś, co było godne na owe czasy utrwalenia. Była przekonana o swej racji, że tak należy działać. Patrzyła szeroko, nie lękała się, że ktoś ją skrytykuje. To było jej wewnętrzne poczucie. Była reprezentantem pójścia do przodu, nie zasklepiania się w utartych schematach, podejmowała różne dziedziny. Szła ku nowemu bardzo otwarcie, nie bała się, przekonana o racji. Zawsze była zwiastunem nowoczesności.
Tak ją widziałem, tak odczuwałem jej wejście. Takie szerokie branie na warsztat różnych dziedzin pozwalało jej wypowiadać się, jaka powinna być według niej sztuka. Różne dziedziny po to, by ogrom swojego myślenia artystycznego wyrazić. Była bardzo do przodu. Była na czele tego, co się działo, to powodowało, że nieraz była nierozumiana. Uważano, że wybiega za daleko.